Witam Państwa bardzo serdecznie ze studia My Company Polska w Poznaniu, Impact dwa tysiące dwadzieścia trzy. Nasz gość Magdalena Zmitrowicz, wiceprezes Banku Pekao S A, yy, odpowiedzialna za sektor małych i średnich przedsiębiorstw.
Tak, tak. Pion przedsiębiorstw, tak to mówię.
Pion przedsiębiorstw. Yy, I jeszcze chciałem zapytać tak, yy, no bo wszyscy mówią o jednej rzeczy. Kryzys. Ja mam już swoje lata i pewne kryzysy przeżyłem. Czy ten kryzys, który dzisiaj nazywamy tak grubo kryzys, on rzeczywiście jest kryzysem, czy to jest przejściowe zawirowanie, które no, jest taką powrotem do jakiejś normalności, yy, a nie gigantycznych postpandemicznych wzrostów?
Znaczy, wiesz, niewątpliwie ten kryzys jest, no nie ma co tutaj mówić, że go nie ma, yy, tylko kwestia, jak sobie radzimy z tym kryzysem, tak? To, to czy jesteśmy otwarci na zmiany, to jak reagujemy. Ja myślę, że mówimy o kryzysie, ale my w Banku Pekao S A w tym, w tym sektorze przedsiębiorstw, czy dużych, czy akurat w tym M S P i, e, i midowym, rośniemy rok do roku, jeśli chodzi o kredyty, dynamicznie, dwucyfrowo.
Czyli przedsiębiorstwa inwestują.
No właśnie, no więc jest kryzys, ale z każdego kryzysu, gdzie byśmy nawet zapytali naszych y, dziadków, to przecież oni przeżyli jeszcze więcej kryzysów.
No oczywiście, takie kryzysy zdarzają się co, co dekadę.
No właśnie. Y, to najważniejsze jest wyciągnąć, na każdym kryzysie można y, wyciągnąć wnioski i na nim zarobić. Tylko trzeba wiedzieć, trzeba chcieć, tak? I myślę, że to jest też taka okazja, szczególnie dla M S P, która y, pokazała, że na słabnący popyt wewnętrzny, bo jednak do tej pory ten nasz rynek był takim dość dużym, no w końcu czterdziestomilionowy kraj, więc ten popyt wewnętrzny był dość duży, więc one nie musiały, tak jak Czesi, Węgrzy, oni, którzy już dawno wyszli na zewnątrz, za granicę, nasi byli w środku, te M S P i mikro, samo się finansowało też w osiemdziesięciu procentach. Trochę się to zmienia. Zaczyna być więcej y, energii, więcej ruchu, y, ruchu w tak zwanym, w cudzysłowie, w interesie, właśnie po to, że firmy zaczynają wychodzić z produktami, konkurować na rynku. I myślę, że tutaj dużo zmian. Ja uważam, że naszą rolą też w najbliższych y, y, miesiącach, latach będzie znaleźć takie struktury i takie dofinansowania, projekty, żeby wesprzeć mikro, startupy, y, małe firmy, żeby one jeszcze więcej mogły skorzystać z tych dotacji Unii Europejskiej na rozwój, na, na nowych technologii y, i No i trochę zrobić skok, nie? To tak jak banki zrobiły.
Mówisz?
My zrobiliśmy przecież w przeciągu od kowida, no nie wiem, to jest minimum pięć lat, jak skoczyliśmy do przodu technologicznie, bo musieliśmy się dostosować. Nikt nie czeka i nie...
Teraz, teraz jest ten moment, kiedy się wszyscy muszą dostosować, bo jeżeli nie, no to,
Tak, tak, tak. No nie, no słuchaj, ja jak jeżdżę po Polsce i, roz, i rozmawiam, te firmy, które są zautomatyzowane, gdzie są procesy, wiesz, end-to-end, cały flow idzie produkcji, jest automat.
to one mają dwucyfrowe wzrosty i one muszą inwestować.
Mało tego, one pracują siedem dni w tygodniu, dwadzieścia cztery godziny na dobę. Największy problem kogo, jakiegokolwiek przedsiębiorcy zapytasz, to jest problem z pracownikami.
Bezrobocie dwa procent.
No dobrze, a ten słabnący popyt, o którym powiedziałaś, to nie obawiasz się tego? Bo znaczy, ja to z jednej strony widzę jako pewien element, który powstrzyma inflację pod koniec roku. Słabnący popyt przełoży się jednak na to, że te ceny zaczną się stabilizować na jakichś takich jednocyfrowych poziomach wzrostu. Więc yy, czy ty nie obawiasz się tego, że to może jednak w dalszej przyszłości, czyli w przyszłym roku, przełożyć się jednak na jakieś spowolnienie yy, w firmach?
Może, ale liczę też na to, że w końcu też będziemy mieli te środki unijne, które pomogą firmom. Wiesz, to podchodzę do tego w ten sposób zawsze. E, oczywiście teraz te programy już się kończą, o te ostatnie programy też firmy konkurują ze sobą, ceny spadają. Małe firmy też wypadają, to jest zaliczkowanie, trochę jest problem z tym zaliczkowaniem.
To jest wszystko rozłożone też w czasie, tak.
Ja mówię o tych infrastrukturach rozłożone w czasie, więc na pewno w budowlance i tym mniejszym firmom właśnie pracującym w budowlance na pewno jest trudno. Ale myślę, że w momencie, ja liczę po prostu na to, że te pieniądze wpłyną i zaraz te inwestycje infrastrukturalne ruszą i ruszy się cały, cały organizm, że tak powiem, będzie funkcjonował. Ale oprócz tego no, naszą rolą jest szukanie różnych rozwiązań, nie?
No właśnie, jaka jest wasza rola tutaj w tym momencie?
No doradztwo teraz. Ja ostatnio też wróciłam z Brukseli, że to tam, gdzie w, z Bloomberga, gdzie tam od, zostałam tym ambasadorem.
Gratulacje.
Dziękuję. Ale to, co jest dla mnie najważniejsze, rozmawiałam tam z, z różnymi ludźmi, czy z E B I, czy z E F I, czy z różnych banków. E, mówili mi, że jeśli chodzi o startupy, no polskie startupy przegrywają w dotacjach z niemieckimi i francuskimi. I to jest teraz cel.
No dobrze, ale dlaczego przegrywają?
Zba- no, no to trzeba zbadać.
Bo
Dlaczego? Być może jest y, aplikacja nie tak przygotowana, nie, nie wnioski nie tak y, konkurencyjne.
być może nie do tych ludzi, co potrzeba.
Nie, no właśnie. I też ja akurat tutaj upatruję naszej roli, że musimy się, e, już podjęliśmy tutaj sporo kroków, żeby wyjaśnić ten temat i żeby e, jakby bardziej zatroszczyć się o te firmy i myślę, że i o te, e, szczególnie o te,
Spółki małe, spółki technologiczne.
tak, tak, tak. I szczególnie o te pieniądze, które są w tym strumieniu, a z których nie korzystamy. I to jest też rola moim zdaniem banków, żebyśmy, żebyśmy tutaj e, e, pomogli.
Wiem, że patrzysz optymistycznie w przyszłość. To jakbyśmy tak na koniec mogli podsumować, jak ty widzisz przyszłość w najbliższych miesiącach, tak od strony makro, yy, schodząc trochę do mikro, i jaka będzie sytuacja w firmach?
Myślę, że dobra, bo te wszystkie programy, które do tej pory zostały zaimplementowane i one cały czas są, bo mamy duże firmy też, które, które są w procesach wsparcia yy, z państwa i które zahamowały taki disrupting yy, i erozję, to może dać, bo, bo to się dzieje, te problemy energetyczne wszystkie mają wszystkie firmy. Weźmy sobie na przykład branżę produkcji kafli.
Mhm. Wysokoenergetyczna.
Wysokoenergetyczna.
Tak.
Oczywiście były firmy, które zabezpieczały się, były firmy, które się nie zabezpieczały, wieloletnie kontrakty, ale słuchaj, to jest też na całym świecie.
Które podpisały wiel- wieloletnie kontrakty. Tak jest.
Włoskie firmy mają te same problemy. To jest też okazja dla nas. Jeżeli przetrwamy, jeżeli uda nam się przetrwać, Może to jest moment na to, żebyśmy poszli dalej, żebyśmy przejmowali, może żebyśmy robili akwizycję. My też jesteśmy od tego, żeby pomóc takim firmom w takim wyborze. Ale na to trzeba czasu, mądrego gospodarowania.
Czyli jest czas na, na to, żeby polskie firmy przejmowały te zagraniczne.
Tak. Tak. Ja uważam, że to jest ten czas. Jeżeli uda nam się teraz przetrwać, a idzie to wszystko w dobrym kierunku, to jest czas, że pójdziemy dalej.
I hasło przewodnie: adaptuj się i przeżyj.
Oczywiście, że tak, jak zawsze. I wyciągaj wnioski z kryzysów, nie popełniaj tych samych błędów.
Moim Państwa gościem była Magdalena Zmitrowicz, wiceprezes Pekao S A. Bardzo dziękuję za wizytę w naszym studio.
Dziękuję.